Witam wszystkich, jesteśmy na gorąco po walce Teofimo Lopeza z Wasylem Łomaczenko. Wszyscy widzieliśmy, co się stało. Na punkty wygrał Teofimo Lopez. U mnie 115-113 dla Teofima Lopeza. Co się stało? No, moim zdaniem zabrakło tego geniuszu Łomaczenko. Z czego mogło to wynikać? Mówię to oczywiście na gorąco, zaraz po walce. Może z tej siły ciosu Teofimo Lopeza po prostu Łomaczenko było widać, że nie był sobą do szóstej rundy. U mnie przegrywał na kartach punktowych, na karcie punktowej. Od szóstej rundy zaczął coś robić, ale zabrakło tego geniuszu. Piękny boks, co widzieliśmy. Zabrakło u Wasyla Łomaczenki, zabrakło tych serii ciosów, które zadawał. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że poczuł tą siłę ciosu Teofimo Lopeza, czy po prostu to nie był dzień Ukraińca. Na razie to tyle. Więcej w bokserskiej kawie dzisiaj. Do zobaczenia później. Pozdrawiam. Antkowiak Boxing Team.